Zeszliśmy do podziemia, a z nami ekspert do spraw bezpieczeństwa, pan Grzegorz Cichy-Mikołajczyk, a przy okazji też były szef wyszkolenia wrocławskich i dolnośląskich antyterrorystów policyjnych. Chcemy pana zapytać o taką rzecz, no bo Wrocław to miasto spotkań, szczycimy się tym, że tu przyjeżdża ponad pięć milionów turystów rocznie. Duży, widać tłum ludzi, są duże imprezy plenerowe.
W sezonie widać faktycznie ten tłok.
No tam, gdzie duże imprezy plenerowe, jest też pokusa, żeby, czy to dla oszołomów, czy dla, dla ludzi, którzy celowo chcą coś zrobić, żeby zrobić wielkie boom. Właśnie w takim, to chyba idealne miejsce, prawda? W takim natłoku.
Szalona osoba, tak naprawdę dla niej idealnym miejscem jest każde, każde miejsce.
Mhm.
Co tam w głowie siedzi u tego człowieka, tego nie wiemy i tutaj ciężko spekulować, ale my musimy jako os- osoby trzeźwe i racjonalnie myślące wziąć to pod uwagę.
Tego nie wiemy.
Ja mówię my jako osoby, które się bezpieczeństwem zajmują i przewidzieć po prostu, ale tak jak Pan wspomniał, <clears throat> skupiska dużo ludzi, no to jest, no to jest tak naprawdę
Miejsce idealne do takich działań. Znaczy do rozgłosu, o tak.
Ale z drugiej strony są przecież też...
ul dla, dla pszczoły, tak jest.
No tak, ale te miejsca są zabezpieczone. Przecież są i firmy ochroniarskie, i inne służby, i policja dbają o, o bezpieczeństwo uczestników.
Policja...
Troszeczkę zareaguję.
Się, a się pan uśmiechnął. <laughs>
Tak, bo temat zabezpieczenia przez firmy ochroniarskie, to myślę, to jest osobny temat.
I nie poruszajmy go dla bezpieczeństwa.
Nie poruszajmy, tak, nie poruszajmy go dla bezpieczeństwa, bo, bo tylko, tylko dam zajawkę być może do jakiegoś w przyszłości spotkania w tym temacie. To akurat bezpieczeństwo jest na końcu.
Okej, dobra, wygrał pan. <laughs> To przejdźmy w takim razie do innych, którzy się...
Tak, ale faktycznie są wynajmowane firmy ochroniarskie, które mają za zadanie zabezpieczyć no nas, my, nas jako uczestników na imprezie danej. No, ale nie sposób nie powiedzieć i wrócić i, i, i podać za przykład historię z Gdańska.
Tej ostatniej, o tym pan mówi, o trag- tragedii z, z panem prezydentem Gdańska.
Tej ostatniej, tak. Dokładnie. Przepisy powstały. Ustawa o ochronie imprez masowych, ustawa o ochronie osób i mienia, jeszcze masę innych rozporządzeń i innych podustaw. To wszystko kumuluje jakiś proceder działania. Jeżeli to wszystko jest spełnione, to jest jedna rzecz naszego bezpieczeństwa na takiej imprezie, a druga rzecz naszego bezpieczeństwa to jest ludzie, kto nam tego bezpieczeństwa,
Ludzie. Kto, kto pilnuje go?
kto pilnuje i, i, i kto serwuje nam.
Kto jest w pracy wtedy?
Panowie, wy, ja prowadzę firmę ochrony. Dobrze płacę. Proponuję wam y, udział w zabezpieczeniu imprezy masowej.
Nie mamy żadnego doświadczenia, wie pan.
No ale ja potrzebuję ludzi.
Okej, dobra. Przekonał mnie pan. Jeżeli to jest dobra...
No i tutaj rynek pracy decyduje, tak?
Dobrze, dobrze płacę, zapłacę wam panowie po czterysta złotych netto za, za, za imprezę.
Wchodzimy w to.
Ale wy wyglądacie dobrze, was się mogą ludzie bać, mogą widzieć, bo ja was odpowiednio ubiorę, bo to też ubiorę was, przygotuję, fajne mundury wam dam i będziecie stać, załóżmy, w jakiejś strefie, gdzie będą osoby takiej, można powiedzieć, priorytetowe.
Mhm. Przygotuję też.
Z miasta, czy biznesmeni i tak dalej. Waszym zadaniem jest tylko, żebyście tam dobrze wyglądali i żebyście wy zwracali uwagę.
Dobrze wyglądali.
Tyle, co będę mógł zrobić, to wam powiedzieć, słuchajcie, ale w razie czego, jak dojdzie, znajdzie się tam jakiś, w cudzysłowie, wariat czy jakiś szaleniec i coś będzie chciał zrobić, czy rzuci tam czymś, czy, czy, czy będzie biegł z, z jakimś narzędziem niebezpiecznym, bo sobie ubzdura, że tego chce dzisiaj pozbawić życia lub zdrowia, zareagujcie. Wy pokiwacie oczywiście głową, że tak i tak dalej.
Jasne.
Tylko ja zadaję też pytanie wam jako osobom wynajętym za taką imprezę, za dobre pieniądze <clears throat> w tej branży. Który z was widział, jak wygląda osoba, która jest dźgnięta nożem i leży i, i się wykrwawia?
No ja nie widziałem.
Być, być może gdzieś przez przypadek. Ja mówię o... My w pewnym momencie zostajemy zablokowani, jak jest, jesteśmy nieprzygotowani do tego. Zobaczcie panowie...
Czyli przeżywamy szok, tak? O tym pan mówi.
Tak, dokładnie. Zobaczcie panowie, co się dzieje, jeżeli osoba, która się nie spodziewa, najeżdża i widzi wypadek samochodowy. Każdy może sobie, kto tego słucha dzisiaj, może sobie zrobić reset w organizmie i spróbować cofnąć taką sytuację, jeżeli najechał. Ja sam jak najeżdżam na wypadek samochodowy, że widzę krew, gdzieś tam kogoś wyciągają, to trochę takie mam te uczucie
Mieszane.
Hmm.
mieszane. A jeżeli wy byście jeszcze byli zagrożeni w tym danym momencie, panowie jako osoby niewyszkolone i nieprzygotowane, nie zrobicie nic.
Czy jest paraliż i
Czyli chce...
Ja tracę osiemset złotych na was, ktoś i tak zostaje poszkodowany, bo i tak się przez to przedarł.
koniec? Formalnie papiery się zgadzają.
Czyli wracamy do punktu wyjścia ludzie. Ludzie, ale system mamy taki, jaki mamy. No, nie zawsze się da człowieka wytypować wyszkolonego. Tych ludzi jest, jest, jest sporo, ale no oni, oni nie pójdą, panowie, za, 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 za piętnaście złotych.
Dobrze, ale czy my straszymy? Bo...
Nie pan co, bardziej, bardziej chodzi o to, myślę, że we Wrocławiu do tej pory nie zdarzyło się nic takiego poza tym garnkiem, który gdzieś tam wybuchł w jakimś autobusie, prawda?
Czy poza autobusem? Mm.
Czy gdzieś tam koło autobusu. Coś, co by nosiło znamiona mm, zamachu terrorystycz-, terrorystycznego czy, czy podobnego. No, ale to nie znaczy, że coś takiego wydarzyć się nie może.
Tam nie było wybuchu, tam było gwałtowne spalenie, to tylko tak nawiasem mówiąc, bo jak już jest wybuch, to już też inna klasyfikacja, inne, inne
Mm.
No tak, oczywiście.
i tak dalej, i tak dalej. Chociaż chyba tam dość wysoki wyrok, jak pamiętam, zapadł.
Pokazowo, tak.
Chciałbym tak odpowiedzieć pouczająco.
No i o to też mi chodzi, szczerze powiedziawszy.
Nie powinniśmy się bać. Jeżeli mamy imprezy, powinniśmy na nie chodzić. Ochrona była, jest i będzie i musi być. Jaka by nie była. Nie da się komandosami obstawić tej imprezy, bo ta impreza przewyższy zabezpieczenie jak, jak, jak stworzenie całej imprezy.
Czyli generalnie ktoś myśli o naszym bezpieczeństwie, nas uczestników.
To nie o to chodzi. To już jest problem agencji ochrony, która, która godzi się na dany, na dany budżet i musi... Ja to kiedyś, ja to kiedyś tłumaczyłem. No mówię, to jest osobny temat, jak technicznie rozrysować zabezpieczenie takiej imprezy.
Nie, jasne. To nie o to chodzi. Bardziej mi chodzi, wie pan co, o, o, o taką rzecz. Jak się zachować w takiej sytuacji, gdyby, nie daj Bóg, ale jest to możliwe, doszło do jakiegoś takiego niezwykłego...
Albo mamy podejrzenie, jesteśmy w tłumie i mamy podejrzenie, że za chwilę coś może się wydarzyć.
Facet się dziwnie zachowuje albo wyskakuje, wyskakuje ktoś z bronią, coś wybucha. Co zrobić?
To, to jest właściwie, panowie, klucz, bo to jest to, z czym walczyła, walczy i będzie walczyć policja. Czyli z dotarciem informacji do nas, do obywateli, żebyśmy my współpracowali. I na przykładzie tej imprezy współpracujmy, może mniej z policją, ale z ochroną. Jeżeli my bawimy się elegancko, słuchamy koncertu, yy, przyjemna atmosfera, ale jeżeli stoi o, ko-, koło mnie facet, który zachowuje się dziwnie, być może coś w ręku trzyma też, jak, nie wiem, może butelkę rozbitą, może jakieś narzędzie, to przynajmniej zadbam o siebie.
Coś nietypowego, mówi pan o tym.
To jest tak jak w ochronie osób. Jak umiem zadbać o siebie, to i zadbam o mojego V I P-a. Jeżeli, nie, nie, żebym ja tego nie bagatelizował, to jest tak jak z porwaniami. Jeżeli widzę, że coś jest nie tak, kurczę, tak, zrób zdjęcie, wyślij, zgłoś to komuś, opowiedz to komuś, nawet przy kawie, kurczę, zawsze ten ślad pozostanie.
Zgłosić to komuś.
A w tym przypadku dokładnie, jeżeli mamy imprezę masową, mogę podejść do ochroniarza i powiedzieć, że, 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 że tam wskazać faktycznie tą osobę, że według pana coś się dzieje nie tak. Jeżeli oni już nie reagują, no to, no to jest źle. Powinni zareagować. Ja nie mówię od razu zwi-, zwinąć faceta, też nie, nie, to nie o to chodzi, ale być może, bo ten ochroniarz jest od tego, żeby nie oglądać koncert,
Ale tak, ale informacja poszła, już wiedzą o tym.
Tylko pilnować tego, co się dzieje na widowni.
tylko pilnować tak. I my, my jako obywatele pomóżmy tym ochroniarzom też, jeżeli coś widzimy, że coś jest, coś jest nie tak, ktoś podjeżdża samochodem i ucieka z tego auta, no na, na co dzień ktoś podjeżdża, zamyka i odchodzi. Jeżeli ktoś podjeżdża i ucieka, no nie wiemy, czy to jest, yy, za chwilę będzie jakiś wybuch i tak dalej, yy, ale możemy podejść do ochrony i im to przekazać.
To jest...
A ja je, dokładnie tak, a ja jeżeli się obawiam tego faceta, który stoi obok i ma dziwne oczy, być może jest naćpany i ma jakieś, nie wiem, coś w ręku, jak, jakieś narzędzie, to ja, żebym zadbał o swoje bezpieczeństwo, czyli po prostu od niego odsuwam.
Strzeżonego Pan Bóg strzeże, tak? No, najprostsze.
Najprostsze tutaj, ja tu nie chcę podawać rad, co mamy zrobić, że jak nas zaatakuje prawą ręką, no to my robimy,
Intuicyjne. No nie, nie. To
Nie, nie, nie.
bo to, bo to, bo to, bo to jest, to jest beznadziejne.
żadnego instruktażu, bo to i tak nikt, nikt tego nie zrobi.
Dokładnie, ale tu, tu zdrowy rozsądek, we wszystkim jest wskazany, to jest najlepsza recepta i procedura. Zdrowy rozsądek, otwarte oczy i po prostu pomagajmy tym służbom, które nas zabezpieczają w danym momencie, żeby oni nie byli, bo nas jest załóżmy pięć tysięcy, A ochrony jest no, w przeliczeniu, czy to masowa, czy nie, załóżmy, niech będzie, niech będzie sto osób, czy dwieście.
Czy to jest szansa dla nas, żeby zostać bohaterem i interweniować samemu?
Czyli no, facet, facet wyciągnął pistolet i strzela.
Czy
No, niby teoretycznie, ale to wcale nie jest takie teoretyczne.
Panowie, postawcie się w tej sytuacji. Stoję, obok mnie wyciąga facet i strzela. Nie do mnie, tylko strzela tam.
Do kogoś.
Mm. A jaką ja mam gwarancję, że on za chwilę nie będzie strzelał do mnie? Czy to nie jest szaleniec, który tak naprawdę typuje sobie osobę, strzela i za chwilę będzie strzelał do tych osób najbliższych, bo reszt, bo reszta gdzieś ucieka.
Efekt jak największy.
Efekt, dokładnie, pozbawić życia i zdrowia największej ilości osób. Czyli ja, jeżeli stałbym obok,
Czyli, czyli, czyli bez sensu, chce pan powiedzieć, że bez sensu zostawać bohaterem pośmiertnie, tak?
to jest jeszcze coś innego. To, to, to jest stwierdzenie dobre, ale ono, ono nie do końca dotyczy tej sytuacji. To jest, to jest taki taktyczny poradnik. Jeżeli ja mam obok siebie, załóżmy w odległości dwóch metrów, faceta, który wyciąga broń i strzela, załóżmy w, na wprost siebie, to ja uciekając nie, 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 wcale nie dbam o swoje bezpieczeństwo.
Dlaczego?
No bo ja uciekając zwracam na siebie uwagę i on tak naprawdę, ja nie wiem, on jeżeli odda dwa strzały, czy on za chwilę nie zobaczy, że tu ma pięknie otwarte plecy i
Zwracam...
plecy? Mm.
strzeli w moje plecy. Ja zalecam i co ja bym zrobił, nawet jak jestem niewyszkolony, jeżeli on strzela, a to jest odległość dwa metry na wyciągnięcie ręki, ja po prostu się na niego rzucam.
Poważnie?
Poważnie. Żeby więcej nie pozbawił osób pana, pana, kogoś jeszcze, a przede wszystkim, a przede wszystkim mnie.
Licząc na to, że ktoś pomoże, tak?
No bo jaka to jest obrona w takiej, dokładnie w tej sytuacji, że ja będę uciekał? No ja przed kulą nie, nie, nie ucieknę.
Wystawiam się.
To ja wolę skontrować, zaatakować.
Mhm.
Czy z nożem jest taka sama sytuacja?
I licząc, i licząc właśnie, że bo jak, ja mogę być niewyszkolona, jak ja rzucę mu się w nogi, bo najłatwiej, żeby kogoś wywrócić, ja się rzucę jeden, rzuci się pan, rzuci się pan, to już jest nas trzech na jednego, zadusimy go przynajmniej.
Tak?
Ale no. już, ale już więcej krzywdy nie zrobi nam. A jak będziemy wszyscy uciekać, to on będzie stał i po prostu jak do, jak do tarcz, do kaczek, będzie po prostu strzelał.
Czy jak na polowaniu po prostu.
Także to jest, to, to, to jest troszeczkę co innego, ale znowu, jeżeli mamy komunikat, że mamy natychmiastową ewakuację, oczywiście bez paniki, bo, bo jest podłożony, załóżmy, ładunek wybuchowy, nie wiemy, czy wybuchnie, czy nie wybuchnie, ale jest zarządzona ewakuacja, no to wtedy tak.
Czyli nie kończymy pracy w biurze jeszcze.
Wszystkie wejścia ewakuacyjne i po prostu oddalamy się jak najszybciej, bo nie, ma, nie mamy zidentyfikowanego źródła zagrożenia.
Wie pan co, swoją drogą, kiedy pan teraz o tym opowiada, to przypominają mi się takie obrazki, gdzieś oglądałem jakieś, jak ta sytuacja, u nas kiedyś coś nazywał przysposobienie obronne, ale no to właśnie służy obronie. Wygląda gdzieś w Japonii czy w Izraelu, że od najmłodszych lat dzieci, a potem już ludzi dorosłych też się szkoli w tym, jak oni, czyli pewne procedury wpaja się, jak się powinni zachować w określonych sytuacjach, takich, o jakich w tej chwili mówimy.
Czy nam nie brakuje tej wiedzy?
Ja uważam, że nam brakuje tej wiedzy, nam jak nam, ale pokolenia młodsze. No powinni się już w tym kształcić, bo my już troszeczkę obcujemy w tym zagrożonym świecie i, i świadomie jako osoby dorosłe, tak, już coś widzieliśmy, coś wiemy i wkraczamy świadomie w ten świat coraz, no, gorszy.
Mhm. Coś widzieliśmy. Mhm.
A nasze dzieci, one, one, one wchodzą, nie wiedzą nic.
Czyli nieuczenie ich jest tak naprawdę ze szkodą dla nich.
Tak.
Tych zachowań właśnie.
Tak, tak.
I dla ich bezpieczeństwa przede wszystkim.
Później będzie za późno, tak. Ja, to, ja, ja, ja zalecam, żeby to właśnie tak jak my mieliśmy, ja przynajmniej tak miałem przysposobienie dokładnie
Mm.
No tak.
obronne. Także teraz dzieci, także teraz ta patologia się, ja to tak nazywam, patologia pogłębsza, bo my nie mieliśmy, się bawiliśmy w strzelanego kijami, prawda?
Artur jest byłym wojskowym, więc to jeszcze bardziej.
A teraz dzieci zabijają, po prostu w grach komputerowych zabijają jeden, ja, ja, za, ja zabijam drugiego człowieka.
No tak, ale potem mam jeszcze siedem żyć, do których mogę wrócić, a, tak, a w, w prawdziwym życiu tak to nie wygląda.
My to wiemy jako osoby dorosłe, świadome. Dzieci tego nie, nie wiedzą, nie zdają sobie z tego sprawy.
Ale można wysnuć z tego taki wniosek, że tak naprawdę oczywiście przed wszystkim się nie da uchronić, ale przed tego typu sytuacjami, że jakiś atak terrorystyczny, jakieś zagrożenie, wybuch, cokolwiek, łatwiej byłoby człowiekowi sobie poradzić, gdyby zetknął się z tym w szkole, w czasie jakichś ćwiczeń, czegoś takiego, prawda?
Na pewno tak, no na, na pewno tak. Człowiek, to słynne powiedzenie, jak człowiek wita się ze śmiercią, w przeciągu ułamku sekundy całe życie przelatuje przed oczami, no nie? Jest coś takiego.
Tak.
To jest dokładnie to. Jak będziemy z uporem maniaka wbijać informacje, wbijać, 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 ktoś nawet może tego nie pamiętać, a motoryka,
Ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć.
Odruch zostaje.
mózg, odruch zostanie nawet, nawet, nawet nie musi być szkolony, ale jak się mówi, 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 stanie w tym momencie.
Mm. Y Czy, czy mam rozumieć, że poniekąd namawia Pan do tego, żeby uczyć się chociaż podstaw samoobrony czy, czy sztuk walki? Nie mówię w jakiś zawodowy sposób, ale no, chociażby podstawę złapać.
Nawet tak, nawet tak, dokładnie, nawet tak.
Wejdę panu w słowo. Artur, niedawno rozmawialiśmy z mistrzem, z byłym mistrzem świata judo Rafałem Kubackim o ukemi, sztuce bezpiecznego upadania.
Upadania.
Właściwie to jest to samo. Kształci się pewne odruchy u dzieciaków, żeby jak przewracając się, żeby przewracały się tak, żeby sobie nie zrobić krzywdy. To, o czym mówimy, jest to samo.
Bo tam nie ma czasu na zastanowienie, tylko jest wyrobiony nawyk. Organizm to pamięta.
Szkoła, szkoła, ten okres szkolny, nawet zaczynając przedszkolny, szkolny, był jeszcze niedawno gimnazjalny, ponad i tak dalej, do pewnego tam momentu, to jest, to nie, to nie ma nic lepszego, jak to spokojnie, bez paniki, bez obciążenia jakiegoś fizy- psychicznego, nawet fizycznego, u dzieci to po prostu wdrożyć, żeby to nie był strach, żeby oni się po prostu z tym zintegrowały, z tym, nie, z tym niebezpieczeństwem, który, który czeka na nich i w razie odpukać oczywiście w niemalowane znalazłyby się w takiej sytuacji, to wiedzą przynajmniej jak zrobić.
Im wcześniej, tym lepiej. Przyzwyczaiły się do tego.
Tak samo jest pierwsza pomoc. To, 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 to są, to są podstawowe rzeczy, które ja uważam powinny w szkołach funkcjonować. A na W F-ie jak najbardziej samoobrona.
Yy, wie pan co, czy, czy w takim razie... Mm, często tak naprawdę to pytanie dotyczące tego bezpieczeństwa w takich miejscach, tego antyterroryzmu zadałem dlatego, że spotykam się z opinią ludzi, no przecież mieszkamy w takim miejscu, które nikogo nie interesuje. To po pierwsze, no kto by robił jakiś zamach we Wrocławiu. Po drugie, no nic się takiego nie zdarzyło. Może gdzieś tam w Wielkiej Brytanii, może w Paryżu, ale u nas po co?
No tak, ja odpowiem y, równie interesująco, jak pan zadaje pytanie. <clears throat> Po co ktoś by miał y, improwizowany ładunek wybuchowy do autobusu wkładać? Po co ktoś porywa dla okupu? Przecież można wziąć sobie kredyt. A nawet jak nie mam zdolności, to u lichwiarzy biorę, biorę pożyczkę, zastawiam dom i pieniądze mam. Po co oni to robią?
A jednak są takie osoby, które w ten sposób myślą, tak?
Prawie czterdzieści milionów w Polsce ludzi, czterdzieści milionów różnych pomysłów, różnych charakterów. I wszystko, co za tym idzie.
Czyli znowu bez straszenia, ale miejmy oczy otwarte.
Tak.
To, to już powiedział Cezar, zdaje się tak, że chcesz pokoju, szykuj się na wojnę.
Co, coś, coś w tym jest. I tak jak powiedział Brudny Harry, zdania są podzielone.
<laughs> Naszym gościem i Państwa też był Grzegorz Cichy Mikołajczyk, ekspert do spraw bezpieczeństwa, o którym mam nadzieję jeszcze kiedyś przy okazji o innych aspektach porozmawiamy.
Dziękujemy bardzo.